Dlaczego zdecydował się Pan kontynuować swoją naukę?
No po prostu chciałem uzupełnić swoje wykształcenie. Mam szkołę ukończoną zawodową, teraz po prostu chcę ukończyć liceum, a może jak czas pozwoli jeszcze, to pójdę dalej może jeszcze. No,
Mhm. Co daje Panu nauka i uczestnictwo na zajęciach?
no co, satysfakcję.
O, takiego, takiego, takie zbliżenie, ja bym się nie wyraziła zgody.
Yy, zdobycie wiadomości po prostu większych. Tyle lat, dawno skończyłem szkołę.
Na którym semestrze jest Pan obecnie i na jakim kierunku?
Obecnie jestem na trzecim semestrze kierunku technik logistyki.
Czy Pana zdaniem osoby dorosłe powinny zdobywać dodatkowe wykształcenie?
Jak najbardziej powinny zdobywać dodatkowe wykształcenie, jest to potrzebne do jak najlepszych profitów uzyskiwanych w pracy, a także do ogólnego lepszego samopoczucia, moim zdaniem.
Dlaczego wybrał Pan szkołę edukator?
Ponieważ jest za darmo, jest blisko miejscowości, w której mieszkam, jest tutaj wykwalifikowana kadra i jest bardzo miła atmosfera.
Czy oprócz zajęć teoretycznych ma Pan też zajęcia praktyczne?
Tak, odbyłem praktyki w drugim semestrze. Akurat udało mi się załatwić to w tym samym zakładzie, w którym pracuję, więc jestem z tego bardzo zadowolony.
Jaka atmosfera panuje w szkole?
Bardzo miła jest, każdy ze sobą dobrze zżyty, przynajmniej u nas w grupie. Tak samo między uczniami taka atmosfera panuje, jak i między nauczycielami. Także polecam wszystkim jak najbardziej.
Na jakim kierunku uczy się Pani w C K Edukator?
Technik logistyki.
Jak Pani godzi pracę zawodową i życie rodzinne z obowiązkami związanymi z nauką w soboty i niedzielę w szkole edukator?
Przyznam się, że jest to trudne, aczkolwiek nie niemożliwe. Dzięki uprzejmości dyrekcji mojego zakładu pracy, kiedy mam zjazdy w szkole, dostaję wolne lub dzień, dostaję dzień wolny.
Czy jest Pani zadowolona z tego, że podjęła naukę?
Tak, bardzo.
Czy cieszy się Pani, że zaczęła naukę w naszej szkole edukator?
Tak, mam nadzieję, że uda mi się zdobyć technika i, i będę się starała uczestniczyć na wszystkie zajęcia.
A jaki kierunek Pani wybrała?
Technik logistyki.
Jak się Panu podoba, podoba w szkole?
Bardzo miła atmosfera, mili ludzie, mili nauczyciele, więc chętnie zapraszam.
A dlaczego wybrał Pan ten kierunek?
Po prostu interesuję się logistyką, praca w firmie logistycznej.
Czy jest Pani zadowolona ze współpracy z edukatorem?
I jestem zadowolona. Współpraca, uważam, układa mi się pomyślnie, uczę trzeci semestr, zatem sądzę, że Jest dobrze i mam nadzieję, że będzie dobrze.
A czy ma Pani dobry kontakt ze słuchaczami i jak Pani ocenia naszych słuchaczy?
Słuchaczy mam bardzo porządnych. Ja, ja mam nadzieję, że oni oceniają mnie jako dobrego lektora, że zajęcia prowadzone przeze mnie dają efekty, że pozwalają im się lepiej kształcić i mam nadzieję, że dalej nam się ta współpraca będzie układała, ponieważ każdy uczeń przychodzący tutaj ma dwa czy trzy semestry przed sobą, bądź też jeszcze więcej. A uczniowie, uczniowie są zawsze przygotowani do zajęć, wszystkie prace oddają mi na czas, zatem i egzaminy też nie miałam jeszcze sytuacji, żeby któryś uczeń nie zaliczył zajęć, zatem uważam, że jest wszystko bardzo dobrze i, i uczniów sobie bardzo cenię i bardzo się cieszę, cieszę ze współpracy z nimi.